Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier, ze mną Natalia Magical, witaj.
Siema, siema.
Kolejna, yy, kolejny członek przez Daniela wypromowany, żeby go wepchnąć do, do federacji, żeby walczył. Czy chciałaś tej walki, czy dobrze się tutaj czujesz?
No pewnie, ja się sama, wiesz, tutaj do tej walki y, wzięłam i wypchałam, nikt mnie nie wpychał.
No z Nikitą by powinna chyba być ta walka, co?
Wiesz co, no dlaczego? Ja akurat y, z, Nik- z Nikolą, wiesz, nie chciałam.
Ale była propozycja taka?
Znaczy, no nie do końca. Ja, ja pierwszą zawodniczkę miałam mieć tą Wiki, później...
Do Wiki Gabor?
Y, nie, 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 Wika Boro, Boro, Borkowska jakaś y, tutaj. Y, później...
Jezu, tak, Wika Borkowska, Boże, jaka Gabor, co ja gadam.
Mhm. Później federacja zaproponowała Mariannę Schreiber, mówię, biorę.
Mocniejsze nazwisko chyba, co?
Nie, nie, nie chodzi o to. Y, ja ogólnie...
Ale bardziej odklejone, bardziej odklejone.
Ja ogólnie chciałam też, y, tak naprawdę miałam na liście gdzieś tam Mariannę Schreiber i mówię, czemu nie może to być też na debiucie?
A co myślisz o Mariannie?
Co o niej myślę? No u, myślę, że, że nie szanuję ludzi i nie lubię właśnie jej za to, że y, myśli, że może nimi y, sterować, wiesz. Ona sama nie jest osobą, która by umoralniała ludzi, bo sama nie jest y, krystaliczna. Y, sama ma jakieś tam trupy w szafie, wiadomo, każdy ma trupy w szafie, ale już bez przesady, żeby sterować innymi i, i ich umoralniać.
No a Marianna też ma chyba dużo za, właśnie za, za uszami, co? Takich rzeczy.
Y, no na pewno ma, na pewno.
No to trochę hipok- hipokryzja, co?
No ja uważam, że jest y, ogromną hipokrytką i dlatego właśnie jej nie lubię.
Okej. Powiedz mi, jeśli chodzi o y, relacje wasze, y, Daniela z y, bratem i tak dalej, widziałem jakąś wypowiedź, czy komentarz brata y, Łukasza pod postem Prime'u, że takie śmiejące buźki dał na wasze zdjęcie chyba. Jakie są teraz te relacje?
Y, znaczy wiesz co, no o, oni od nas odbili i dla nas to jest zdrowsze, wiesz, bo po co mamy być, y, otaczać się tymi toksycznymi ludźmi, jakby to nie jest w ogóle potrzebne mi ani Danielowi. Trudno, wiesz, bo to wiadomo, to jest rodzina, no y, wiadomo, że się też kocha, to, y, kocha rodzinę i, i tak dalej, ale jak oni wybierają swoją drogę i później, wiesz, jeszcze gdyby oni żyli swoim życiem szczęścia, im życzę jak najbardziej, ale oni nam srali pod nogi, wiesz, no kolokwialnie mówiąc, srali nam pod nogi. No kto tak robi, no jak się od kogoś, wiesz, już odbija, czy tam nie chce się go znać, no to się nie sra komuś pod nogi, tylko się żyje swoim życiem.
A kto najbardziej właśnie tam był takim zapalnikiem do tego, żeby, żeby te drogi się wasze rozeszły?
Znaczy, wiesz co, to, to yy, jakby yy, były menadżer Daniela yy, go okradł, w ogóle się tym nie przejął, jeszcze go oczernił, wiesz. Ja nie wiem, dlaczego y, jego brat wybrał właśnie jego. Nie wnikam, y, nie obchodzi mnie to.
A mama?
Mama Sła jest po prostu y, z nimi. Ja y, też, też nie będziemy tutaj, wiesz, jakbyśmy na przykład ją wzięli, to by było, że ją uprowadziliśmy albo coś, wiesz. Różne mogą być rzeczy, bo różnie mogliby y, nam powiedzieć. Tak naprawdę Nie ma tam złej krwi między mamą a Danielem, tylko
A rozmawiają, czy?
no nie ma, nie ma dostępu, bo oni jej nie, nie pozwoliliby, moim zdaniem.
Aha. A widzisz gdzieś szansę na to i taką przestrzeń, żeby ta rodzina znowu się zjednoczyła i była razem?
Znaczy, no wiesz, y, nie wykluczam niczego, ale y, pomyśl sobie, kurde, masz brata, ten brat,
Znaczy, no ja wiem, że to jest ciężka sytuacja, ale mimo wszystko to jest rodzina i pytanie, czy, czy jest taka szansa, nie? No bo szansa jest zawsze, ale czy, czy jest taka wola na przykład Daniela?
drzwi są otwarte.
I tak widzisz taką przestrzeń, żeby to się wydarzyło?
Y, No tak, ja widzę, no, ale y, znaczy wiesz, to ja mogę sobie chcieć y, i złotych y, gór, nie?
A chciałabyś? Bo to jednak rodzina, nie? Więc... Ale, ale ty jakie masz właśnie, ty miałaś jakie relacje z mamą?
Ale ja miałam dobre relacje, ja w ogóle nie mam, ja o nikim nie myślę nigdy źle i na nikogo się nie zamykam.
Dobra, powiedz mi, bo ty y, gdzieś tam wiele osób, czy wiele osób, pokazałaś, że potrafisz śpiewać i tak dalej i y, dużo ludzi na przykład cię nie hejtuje jako dziewczyny Daniela, tylko właśnie mówi uciekaj od niego, nie bądź z nim, jesteś tam wartościową dziewczyną i tak dalej. Jak ty reagujesz na takie komentarze? Bo to trochę się musi na pewno przykro robić, nie?
Y,
Że y, tutaj cię chwalą, jest jakiś komplement, ale mówią, jesteś fajna, ale uciekaj od, od Daniela.
Znaczy wiesz co, no jakbym się miała przejmować wszystkimi komentarzami, to bym, kurde, głowa by mi chyba pierdyknęła, za przeproszeniem. Słuchaj, nie ma co, to, to nie, po co osoby, które nie wnoszą nic do mojego życia, to dlaczego ja mam się przejmować tym, co oni tam mówią? Wiesz, ja wiem jak jest, ja wiem, yy, znam Daniela, yy, jest dobrze w naszym związku, to dlaczego mam słuchać, że ucieka i tak dalej? Wiesz, oczywiście, no widzę to, nie? I mówię, Boże, dlaczego to się tak utarło? Ale to właśnie chyba się utarło przez tą byłą Daniela, wiesz? Ja myślę, że to taki już y, taki schemat i ludzie też, wiesz, y, dążą tymi schematami i oni cały czas jedno i to samo, choćbyś nie wiem, co powiedział, to niektórzy będą tego samego zdania, no i nie będę całego świata zmieniać.
To powiedz właśnie tym osobom, które y, zarzucają tobie, że mo- może, może tracisz na tym, że jesteście razem w związku, że Daniel jest dla ciebie y, złym partnerem. To powiedz, jak jest u was, jakim dla ciebie Daniel jest chłopakiem i tak dalej, bo oni nie widzą tego, co się dzieje poza, poza streamami, a poza streamami może być, może być inaczej. Nie mówię, że jest, ale może być inaczej, bo wiadomo, że na streamach nie zawsze każde zachowanie jest odpowiednie i ludzie mogą źle o tym myśleć. Tak jak, jak jest prywatnie u was?
No bardzo dobrze, on jest czuły, troskliwy, wiesz, no kocha mnie też, kurczę, wiesz jak to związek, no nie ma nigdy idealnie, no nie, no kwiatki, wiesz, yy, nie sypie się codziennie, kurde, różami yy, pod nogi, jest różnie, są kłótnie, ale jest też miłość, wiadomo.
Dobra, to porozmawiamy jeszcze o Mariannie, bo ona bardzo dzisiaj cię tam e, mieliła i do Daniela cały czas miała jakieś, jakieś ale Ty uważasz, że ta potyczka między wami, taka y, merytoryczna, była na twoją stronę właśnie, czy na stronę Marianny?
Znaczy, wiesz co, Boże, y, ja, wiesz, odpowiadałam jej normalnie, myślę, że też tam kąsiłam ją też. Trochę ją tu te, te moje odpowiedzi może zdziwiły, może nie spodziewała się.
Znaczy śmieszne było to, jak y, był temat y, męskiego członka i powiedziałaś, że Marianna miała wiele członków polityków w buzi, tak?
No tak, bo strasznie jest obeznana w tym temacie, nie? <laughs> Obsrana jak deska w kiblu, no. Po prostu wiesz, no. <laughs> Co mam powiedzieć, no. Odpowiadam tak jak ona, wiesz, ona ma utarty schemat, jedno i to samo, jedno i to samo. Boże, ile to można tego słuchać, no. Ciągle temat Magicala, tak jak właśnie y, hejterzy, no to no, ona, wiesz, bardziej y, wiedziała wszystko na jego temat niż na mój, więc co miałam innego?
To może jest fanką, może lubi oglądać.
<laughs> A chuj wie w sumie, ona tam, wiesz, nie wiadomo co, co ona tam ma w tej głowie.
A ty śledziłaś w ogóle Mariannę, jaka to jest osoba, jakie ma poglądy, co mówi, jakieś jej afery?
Yy... Znaczy tak, ja ją widziałam pierwszy raz, jak y, miała walkę z panią Gosią, mamą Daniela. Później przez tamten czas w ogóle nie śledziłam jej twórczości, bo po co y, jakby nie interesowała mnie ta osoba. Yy, I tak samo jak teraz przed konferencją, ja w ogóle się nie przygotowywałam do niej. W ogóle, bo nie szukałam, nie grzebałam, nie tam.
A ona się przygotowała do was. Mówiła, że szoty jakieś oglądała.
Yy, tak, ona się przygotowała, wiem, no a co miała zrobić w sumie.
Ej, bo dzisiaj miałem, dzisiaj jak z kimś jechałem samochodem, to oni się pytali, czy Daniel jest takim samym człowiekiem na off-streamie, czy on udaje i gra. I teraz pytanie, no bo wydaje mi się, że te zachowania, które wiesz, jak on tam je i mu coś wypada z buzi, że tam, nie wiem, były te zdjęcia, jak on nie miał umytych nóg czy coś takiego, to mi się wydaje, yy, tak prywatnie, że to jest real, no bo nie da się takiego czegoś udawać, ale on też jakby na pewno podkręca pewne rzeczy, bo wie, że to się klika i tak dalej. No ale mi się wydaje, że on na tych streamach jest właśnie naturalny, że to nie jest gra, nie?
Znaczy on jest zawsze sobą, to jest, wiesz, to jest najważniejsze. Fajnie, że jest sobą. Ja tak samo jestem sobą i dlatego myślę, że ludzie też nas lubią odbierać, wiesz, nie pokazujemy ideałów, nie wiem, yy, wiesz, o, e przez bibułkę, tylko jest jak jest, no jest różnie, nie?
Nie, ale to jak je, to jest masakra, nie?
Samo życie.
To jest...
<laughs> No, ja też mu mówię.
<laughs> Mi się, ale mi się ten szot kiedyś odpalił, jak jadłem, nie? <laughs> Kurde, było ciężko, nie?
Ja też mu mówię, kurde chłopie. Czasami, wiesz, czasami też mnie to, to denerwuje. No ale co jest, jaki jest? Przecież ważne, że jest sobą, fajnie, że nikogo nie udaje. I za to też go ludzie lubią.
Dobra, to na koniec jeszcze powiedz coś Mariannie po, yy, po góralsku, bo to było mega fajne, jak tam mówiłaś na konferencji.
Coś o Mariannie?
Tak, coś o Mariannie.
A.
Możesz ją, nie wiem, pocisnąć albo nie pocisnąć, nie wiem, jak chcesz.
Ej, w mnie to babsko jak sakra holsko, już nie mam do niej y, siły. <laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie.